O kur... O kurczaki z rożna. Aha. Dzisiaj duży sklep ma jubileusz. Dlatego kurczaki z rożna po cenach jubileuszowych. Cały za pół ceny. Z bułką? Kupuję! Jem na ławce. Słońce i pogoda. Jem rękami. Tak lubię. Przechodzi stary człowiek ze starym psem. Pies kuleje. I on też kuleje. Boję się o kurę. Ale on też ma kurę i jego pies nie zwraca na mnie uwagi. Stary człowiek idzie karmiąc psa. Pies je. Ja też. Telefon mi dzwoni w kieszeni. Nie mogę odebrać. Ręce mam tłuste. Jem przecież rękami. Jem, a telefon gra. Jakaś muzyczka. Tak był już ustawiony. Za każdym razem chcę zmienić na sygnał, ale dzwonią do mnie tak rzadko, że za każdym razem zapominam. Ławka, słońce, kurczaki. I ta radośnie zidiociała muzyczka. Wycieram ręce. Szczekanie psa w telefonie. W telefonie szczeka pies. Pies do mnie dzwoni. Głos starego mężczyzny mówi, pyta, czy to ja wywiesiłam na słupie ogłoszenie, że mogę wyprowadzać psa. Ja mówię, że ja. On mówi, no to ja już właśnie do pani w tej sprawie dzwoniłem, ale nikt nie odbierał. Ja mówię, o rzeczywiście ktoś dzwonił, ale jadłam właśnie kurczaka rękami, bo duży sklep koło mnie ma jubileusz i sam pan rozumie, nie mogłam odebrać. Duży sklep? Ja też tam byłem, kupowałem kurczaka dla psa. Ja mówię, pana pies kuleje, prawda? On mówi, prawda, ja też.
A skąd pani? Ja mu mówię, i przechodził pan koło mnie, karmiąc go kurczakiem. On mówi, a skąd pani? A to pani siedziała na ławce i jadła. Ja mówię, no ja. I to pan wtedy do mnie dzwonił. On mówi, no ja, a ta muzyczka? Ja mówię, to mój telefon. Zamiast sygnału. Zapominam zmienić na sygnał, ale wie pan, rzadko ktoś dzwoni. On mówi, prawda, jaki ten świat mały. Pani na ławce, ja obok. I pyta, to co, może pani przyjść? Podaje adres i nazwisko. I mówi, że nazwisko na dole przy dzwonku napisał ręką, niewyraźnie. Ale ja wie pani, mówi. Piszę jak mówię, a mówię jak mówię, bo nie mam już zębów. Jestem. Dzwonię. Wchodzę. Przedstawiam się. On mówi, że źle się czuje. Podle. A psa trzeba wyprowadzać dwa razy dziennie. Zgadzam się. Schodzę z psem po schodach. Wychodzimy na ulicę. Trzymam smycz. Pies za mną, powoli. Aż tu nagle karetka jak spod ziemi. Musieli przed skrzyżowaniem włączyć sygnał. Przejechała. Ciągnę smycz, nic, opór. Odwracam się, patrzę, pies leży, nie rusza się. Wołam go, ciągnę, pies leży. Dotykam jego szyi. Zdechł. Idę z nim na ławkę. Siadam z nim na ławce, zaczynam go głaskać, że niby śpi. Nie chcę robić sensacji. Taksówkarz mi go nie weźmie. Nieść go do domu na rękach? Ludzie odwracają się i komentują. Dzieci pytają, jak się nazywa. Coraz więcej tych dzieci. Nie wiem, co robić. Widzę zakład naprawy telewizorów. Koniec tego obchodu. Wchodzę. Kobieta, widząc mnie, psa i tłumy za oknem, mdleje. Z zaplecza wychodzi mężczyzna, widząc mnie, psa i leżącą kobietę, zamiera. Szkoda mi czasu, rozglądam się, widzę duży karton, wkładam do niego psa. Patrzę przez okno, czy już pusto, pusto. Wychodzę, trzymam karton na ramieniu. Myślę, żeby zadzwonić po taksówkę, ale nie mam numeru, w końcu ciężki jest. Stawiam karton na ziemi, wracam do zakładu, proszę o numer taksówki, podają mi, dzwonię, zamawiam, wychodzę, patrzę. Kartonu nie ma. Zniknął. Patrzę w lewo, patrzę w prawo. Nie ma. Gdzie karton? Pytam ludzi na przystanku, czy nie widzieli kartonu. Ten telewizor. Cyganie wzięli. Przyjechali samochodem i wzięli. A to pani był? No to ukradli. Złodzieje. Ja wszystko widzę. Wszystko kradną. Jadę do cyganów. Już na mnie czekają przy wielkim ognisku.
Dostaję honorowe miejsce, kwiaty. Mężczyźni zaczynają tańczyć, kobiety śpiewać. Dzieci zasiadają u moich stóp. Roznoszą gorące jedzenie z rożna. Głodna jestem. Pół kurczaka przez cały dzień to mało. Jeść zaczynam rękami. Tak lubię. Przełykam pierwszy kęs. Dziwny smak. Pytam, co to za mięso. Jeden z nich, chyba ważny, mówi, że nieważne, ważne, że smakuje. Patrzę na rożen, patrzę na mięso i w jednej chwili gasnę. Wysiada mi kiniesko. Słabo mi. Zemdlałabym, gdyby nie jakieś idiotyczne dźwięki. Telefon mi dzwoni w kieszeni. Nie mogę odebrać. Ręce mam tłuste. Jem przecież rękami. Tak lubię.